Pięć lat.
Ale myśmy stwierdzili, że mamy lepsze zbiory niż książnica nasza zamojska w tym momencie. Nie wiem, czy nie mamy lepszej wystawy niż księżnica.
Przecież
Ten, tak? Czy ten, co jest na wejściu, tak, to jest taki... Nie oddaje chyba tak rzeczywistego obrazu twarzy.
Imię i nazwisko.
Jan Tomasz Zamoyski.
Imiona rodziców.
Maurycy Klemens Zamoyski i Maria Róża z Sapiehów.
Miejsce i rok urodzenia?
Lemeców, dwunastego czerwca tysiąc dziewięćset dwunastego.
Czyli szlachcic.
Tak.
W tej kołysce leży Jan Tomasz Zamoyski, przyszły szesnasty ordynat, mój potomek.
Śpij, Jasieńku, śpij, mój ty prawnusiu. Spójrz, panie mężu, na tego malca.
Zaiste prawdziwy to Zamoyski. I mówię to ja, Jan Zamoyski, hetman wielki Korony Rzeczypospolitej Obojga Narodów. Dzięki takim jak on, wróg nie zaginie, a i umiłowana ojczyzna mieć będzie z niego pociechę.
Śpij, Jasieńku, czekają cię wielkie sprawy. Dostałeś wielkie i znaczne imię w naszym rodzie. Wierz mi, że tego imienia godzien będziesz. Lecz zanim to, co zrobisz dla ludzi i ojczyzny, stanie się powszechnie jawne, ty wiele wycierpisz, wiele cię krzywd i niesprawiedliwości spotka. Śpij więc teraz, Jasieńku, śpij.
Nasze więzienne dni, ponure i bez słońca. Co też niesiecie mi, tak ciągnąc się bez końca? Śmiejesz się dzisiaj do mnie śmiechem szalonych ust, a w sercu ciężar wspomnień, życia całego gruz. Śpiewamy sobie co dnia dawne wolności pieśni, by zagłuszyć u duszy dna bezsilny płacz boleśni. Jedyny przyjazny głos sąsiada spoza ściany puka do nas jak los. Na śmierć zostałem skazany. O szarym wstajemy świcie, po nocy ciężkich snach, by znów zaczynać życie w beznadziejności dnia. Przed nami ciągle tkwi chwil naszych wroga straż. Szare, więzienne drzwi, jak jednooka twarz. Gruchają do nas za krat siwe i srebrne gołębie, a my w pustkę więziennych lat spadamy coraz głębiej. I jedno, co sens dla nas ma, co wierzyć chcemy koniecznie, że noc, co wokół nas trwa, nie będzie trwała wiecznie.
No i co, Zamoyski? Myślicie, że władza ludowa da się nabrać na te wasze bajeczki?
Myślicie, że nie wiemy, że szpiegujecie dla Amerykanów?
Za szpiegostwo Zamoyski posiedzicie sobie. piętnaście lat.
Przechodniu, odkryj głowę, wstrzymaj wzrok na chwilę. Tu każda grudka ziemi krwią męczeńską broczy. To jest Służewiec, to są polskie Termopile. Tu leżą ci, którzy bój chcieli stoczyć do końca. Nie odprowadzał nas tutaj kondukt pogrzebowy. Nikt nie miał honorowej salwy ani wieńca. W mokotowskim więzieniu krótki strzał w tył głowy, a potem mały kucyk niósł nas do Służewca. Nie szedł tutaj za nami żaden ksiądz z modłami. Nie żegnała nas marszem żałobna kapela i tylko gwiazdy mówią nam, że Bóg jest z nami. Nikt na naszym pogrzebie nie wygłaszał mowy, nikt nad grobem naszym zasług nie wspominał. W korytarzu więziennym był sąd kapturowy, a wyrok odczytali siepacze Stalina. Nikt nam imion nie wyrył na płytach z marmuru, pozostały po nas na ścianach napisy w celach, które patrzyły na nasze tortury i wspomnienia w sercach towarzyszy. I pozostał po nas w murach mokotowskiej kaźni duch, który krzepić będzie serca naszych braci i da im siłę śmierci w twarz spojrzeć odważnie, bo za wolność i życiem nie szkoda zapłacić. Niech żyje wolna Polska! Takieśmy wołali, kiedy wyprowadzano nas ostatni raz z celi.
Obyście tej wolności, bracia, doczekali, której już nam nie będzie dane z wami dzielić. Ale gdy tylko prysną niewoli kajdany, kiedy się skończy pasmo stalinowskiej zbrodni, przybądźcie tu do nas, towarzysze z Mokotowa, i krzyknijcie nam: bracia, już jesteśmy wolni!
Siedzę, ale doczekam się wolnej Polski.
Postanowienie Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej z dnia trzeciego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku na podstawie artykułu czterdziestego czwartego Ustawy Konstytucyjnej w uznaniu znamienitych zasług położonych dla Rzeczypospolitej Polskiej odznaczony zostaje Orderem Orła Białego Jan Zamoyski, syn Maurycego. Lech Wałęsa.
Ordynat Jan Zamoyski doznał w życiu wielu upokorzeń. Mimo szykan nie obraził się na Polskę i poświęcił jej całe życie. Jak nikt inny ukochał Zamość i Zamojszczyznę. Profesor Jerzy Kowalczyk, Instytut Sztuki Polskiej Akademii Nauk.
Jego życiorys łączy elementy historii dawnej Polski o tradycjach arystokratyczno-ziemiańskich z bohaterstwem i patriotyzmem walki z okupantem w czasie drugiej wojny światowej. Lech Wałęsa, były prezydent R P.
Ordynat Jan Zamoyski był świadkiem długiej i dramatycznej epoki, wielkim strażnikiem kultury oraz tożsamości narodowej. Wyjątkowo dbał o ukochany Zamość i Zamojszczyznę. Profesor ksiądz Jan Śrutwa, biskup zamojski.
Człowiek niezwykłej pracowitości, szlachetności, wielce zasłużony Polak, wielki patriota. Był niekwestionowanym autorytetem dla wszystkich, którzy go znali. Tadeusz Tulibacki, Gazeta Wyborcza.
Gdyby nie Jan Zamoyski, mówię to z pełną odpowiedzialnością, nie byłoby wpisu Zamościa na listę UNESCO. Eugeniusz Cybulski, prezydent miasta Zamościa.
Przyszłość należy do młodych i to jest najistotniejsze, by przekazać im możliwie dużo mądrości praktycznej, mądrości polskiej, narodowej oraz uczciwości w stosunku do siebie samych i do kraju.
Jan Zamoyski do premiera Zbigniewa Messnera w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku.
Celem i kryterium podejmowania decyzji senatorów winno być dobro Rzeczpospolitej oraz narodu polskiego.
Miejcie nadzieję, nie tę lichą marną, co rdzeń spróchniały, wątły kwiat ubiera. Lecz tę niezłomną, która wbija ziarno przyszłych poświęceń duszy bohatera. Miejcie odwagę, nie tę jednodniową, co w rozpaczliwym przedsięwzięciu pryska. Lecz tę, co wiecznie z podniesioną głową nie da się zepchnąć z tego stanowiska. Miejcie odwagę, nie tę tnącą szałę, która na oślep leci bez oręża. Lecz tę, co stanie z kobietą dałem, przeciwny los stałością zwycięża. Lecz tę, co stanie z kobietą dałem, przeciwny los stałością zwycięża. Przestańmy własną pieścić się boleścią, przestańmy własnym lamentem się koić. Kochać i wstać czujny pieśnią, wierzą przystoi, do czego się zbroić. Kochać i wstać czujny pieśnią, wierzą przystoi, do czego się zbroić. Lecz nie przestajmy czcić się myśli swojej.
Ci mocy zdrowie, by z krajem marzeń przeszły w rzeczywistość. Wtedy, kiedy los nie znamy, rozsypywał nas po kątach. Kiedy obce wiatry wiały, obce orły na proporcjach. Przy ogniskach i na trawach, niezmierzone kąty swojska. Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Co mi posłowie, które wartko tak płynie, kiedy węż życia dotknąć już nie mogę. Żyję jak obcy we własnej krainie, błądząc w przestrzeni, wciąż zmieniam swą drogę. Chciałbym, by przyszły te myśli okrutne, w które to wcieli całe me siły. Cóż niewypnąte marzeń niezłomne, jedynie iskrą w tych mrokach świetliły. A żeby kiedyś, żeby choć Jeszcze raz życiem śmiertelnie na myśl się zmierzyć, wysiłkiem ducha zacisnąć te kleszcze, co śmierć przynoszą, zwyciężyć i nie żyć.
Szanowni Państwo, po takich występach naszej młodzieży na pewno z wielu z Was nasunęły się refleksje, wspomnienia. Bardzo proszę, jest to czas na podzielenie się nimi. Zapraszam do zabierania głosu.
Chciałam Państwu tylko parę słów powiedzieć o naszym ojcu, który był niezwykle, niezwykle pracowity i nawet w więzieniu. Tylko nie siedział, a siedział i w Warszawie na Rakowieckiej, i w Jawornikach, i w Rawiczu, a na końcu w Kamieniu Mazowieckim. Zawsze starał się coś robić, żeby, nie, żeby, żeby przeżyć po prostu. Nie było tam, tak jak w tej chwili w więzieniach jest czasem telewizja czy radio, prasa. Nie było nic. Cele były zatłoczone i starał się znaleźć coś, żeby pomóc i sobie, i ludziom. Prowadził kursy języków, nauczył wiele osób angielskiego, którzy potem on wyszedł i oni też, i uczył również.
Jak nieśmiali. Nie łapię.